A więc witam was, widzowie, w dzisiejszym odcinku z Hello Neighbor 2 Demo. Ze mną jest Miłosz.
Siema.
Przywitaj się. No. Tam on nie będzie chyba za dużo gadał, ale jakby co to jest. Macie do niego link w opisie, a nawet będziecie mieli pewnie... Nawet nie muszę dawać linku, bo pamiętam, gdzie zaznaczony jako miniaturka, bo pewnie zrobi.
Tak, ja robię miniaturki. Może za niedługo będzie ten film zmontowany przeze mnie. Jeżeli Szala będzie potrzebował pomocy.
O, jesteśmy. Tylko z tego co wiem, tutaj są straszne lagi, niestety. Muszę grafikę zmniejszyć. No medium sobie damy. Blur to się... Nie, tak. Okej, jesteśmy. Trochę lagi są, ale na szczęście nie jest takie.
Przeżyj.
C. E. Nie działa E. A, działa tak. Ej, patrz, tam widzimy dom sąsiada już. Ja już trochę niestety wiem o tym, bo byłem za bardzo ciekawy, jak to wygląda. Jak rzuca? A, tak, dobra. Jeden łom. Dawaj łom. Okej. Nie ma kto się zmienia. A, tak się zmienia, okej. Ja trochę nie ogarniam, bo nie grałem poprzednią betę tej gry. To ta się zmienia, tak? Tak.
Już za niedługo podobnież ma wyjść nowa część. Ej, jak ja oglądałem, to trochę to inaczej wyglądało. Ej, to dość inaczej wygląda. A nie, ej, pamiętam to, pamiętam. Nie będę ci spoilerować.
Ja jeszcze można się wspinać jeszcze przy okazji.
Nie będę ci spoilerować. Ale tutaj chyba jeszcze nie da się.
Okej. I mnie uczy gra jak grać.
Co?
Uczy mnie jak grać gra.
Tak.
Tak trochę słabo, nie mogę się rozglądać. Tutaj. Jak na przykład wspinam się. Okej, kurde, łom gdzieś wzięło.
Bo... <laughs> Myślałem, że powiedziałeś bombę.
A szkoda, że nie bombę, bym rzucił sąsiada. Ty, nasze auto tu jest. Co jest? Ej, drzwi nie mamy. Jest, my byliśmy pijani, że tu wjechaliśmy tak, czy co kama?
Chyba tak.
Ejska, co teraz? Wszystko mam. A to. O. Jesteśmy.
Wcześniej...
Co jest?
Co jest?
Nie.
Dość inaczej to wyglądało, no.
A tam sąsiad był, widziałem.
Ej, to mi strasznie przypomina pierwsze Hello Neighbor.
O cholera.
To mi bardzo przypomina pierwsze Hello Neighbor.
No. Bo tam...
Szkoda, że trochę w pewnym momencie tą grę trochę zwalili.
Pomyliło mi się, gdzie jest sąsiad. No.
Bo na przykład ten trzeci i czwarty akt to według mnie jest tak totalnie zwalony.
Okej. Trochę się zestresowałem, że już ten tutaj jest. Nie, i wiem tylko, jakie jest zakończenie. I wiem, jak się zaczynała ta gra. Reszty już totalnie nie pamiętam. Znaczy nie, że nie pamiętam, tylko po prostu nie wiem.
W końcu nie pamiętasz, czy nie wiesz?
Tylko wiem, co on tutaj jest mega łatwo z nim uciec. Tu mamy jakąś figurkę kolejną. I tam widzę z drugiej strony możemy ją wziąć. Ktoś nie ogarnia, gdzie jest to. To jest strasznie zbugowane. Niestety. O, i to z tej strony możemy to wziąć. Weźmy może łom. Nie, to łom pomoże nam, ale... Nie, to czymś śrubokręt. Są schody na górę, gdzie tutaj są te takie taśmy. Tam nie można iść. Cholera! O! Ty nie widziałem tego wcześniej. I tu...
Co to?
Coś jest? Jakiś globus? Jakiś safe tu jest. A tu kod jest trzeba wpisać. 3, 5, 7, 9? 3... Okej, to muszę... Nie wiem, mogę to wpisać? Co? Aha, to mam kolory, czekaj. 3 3, 7 3, 7, 9 9 5. Mamy jakieś nożyczki mamy tutaj. Nie wiem, czy one są tak w sumie. O. Co tu jest? Mam tak wszystko wyciąć? A co tu jest? Nie wiem, co to jest. Coś tu jeszcze jest? Chyba nie, a tak na wszelki wypadek to przytnę wszystko. Znaczy, przetnę. I te. Tutaj coś jest? Tutaj też nic nie ma. O, tu jeszcze jedna poduszka jest. I klucz tu jest. A, czyli jednak dobrze, że to... Mogę to wejść? Okej, może wejdę, to mi się wydaje, że on tu idzie, ale nie wiem, czy skacze. Chyba jednak nie idzie tutaj. O!
Oj.
Aj, gdzie on jest? Gdzie on spierdzielił? Ty, on coś tam ma!
Ej, to AI jest trochę głupie, <laughs> tak szczerze.
Nie trochę.
Bardzo.
O.
A nie? Jest to frajer. Okej. Mam to od niego, mam to od niego. Ten klucz. I wiem, gdzie go muszę użyć. Gdzie on idzie? A, w siatce. To fajnie. Okej, mamy drugą figurkę. Nie wiem, czy nam te figurki są potrzebne. Ej, co jest? O kurde, ile tu miejsca? Co jest? To jak mam tyle miejsca, to mogę to zostawić. No. Nie, mamy to jeszcze. Nie wiem, co to jest. A to chyba pizza? Nie. Co to jest? Wygląda jak pizza trochę, ale to nie jest pizza. To jest kawałek mapy. Mapy? To chyba tak to wygląda. O! Dobrze czy nie? No dobrze. O kurde.
Oj. Znowu.
Przez sekundę jeszcze myślałem, że to może być jakiś ten, jakiś skarb tutaj może być, ale chyba jednak nie.
Nie udało się.
Okej. Teraz nie ogarniam. Ajajajajajaj. Ej, wejdź tu. Teraz złapię. Nie ogarniam cały czas z tymi figurkami, co kamer. Mam mało miejsca. A tu mnie jeszcze nie było. O kurde. To jakieś piszczałki są, co jest? I co?
A właśnie w ogóle, czy w poprzedniej części przypadkiem ten sąsiad nie zginął? Tak mi się zdaje, że on chyba zginął w poprzedniej części.
Sąsiad, chłopak, dziewczyna.
Tak mi się zdaje. Nie pamiętam, czy to tak na 100%, tylko tak mówię.
Okej, rąbaliśmy.
Mhm.
Tu? To jest cała mapa. Całą mapę mamy. X. I skarb jest chyba tam, czy nie? Mówiłem, że skarb jakiś. Tutaj musi być. Czekaj, może zobaczmy, co jest dookoła domu. Tam za stodołą powinien być skarb. O, mam łopatę. Mogę to otworzyć? Nie mogę go otworzyć niestety. Wydaje mi się, że w pewnej wersji gry to sugeruje, że można to otworzyć, tylko na razie tego pewnie nie można. Lecimy sobie. Tam ten skarb. I ta beta jest dość prosta. Znaczy demo. Jezus, mi co mówię to beta, a to jest demo. O, nasz wóz. Jak gdzie to było? Gdzieś tutaj za stodołą. O, to było to?
Co to jest? Figurka. Ja to wywalę tą łopatę. A jak się wywala rzeczy? Gdzie?
Chyba gdzie się wyrzucał w poprzedniej części chyba.
Łopatę wywalę, będzie mi potrzebna. Okej. No tą. A ktoś tą łopatę tutaj mamy? Wiadomo. Mam nadzieję, że nie będzie już potrzebna. O! Coś mi się dało, że ta ręka po prostu jest, ale nie ma. Znaczy nie, jest to. Ręka tylko... Chyba nie ma drugiej ręki, się wydaje. O! Wszedł tu. Ach, nie ma go. Nie, nie mogę go złapać. No i scenarystę siadł. No i fajnie. Tu nic nie widać, coś mi gdzieś tu być. Goni mnie cały czas? Kurde, goni, goni. No i mnie złapał. <laughs> No byłem. Ej, to wydupcy mnie. I tam ja zdradziłem?
To chyba się nie traci też i tam.
Straciłem.
Aha.
Nie, nie mam ich. Tu jest ten dom.
Ej, w ogóle beta chyba jest darmowa, co nie?
Dziewczyna była ostatnia. Tak, to jest darmowa.
Mhm.
Nie wiem, te figurki. Te figurki chyba są znowu tam, gdzie były. A kurde, mądry, mądry. Trochę.
Trochę.
Znaczy mądry, bo nie poleciał tam dookoła, tylko od razu.
<laughs>
Kurde, gdzie ta figurka sąsiada była? Właśnie nie pamiętam. Ja ją mam. Nie mam jej. No, a tam stoi, dobra, to poczekajmy, aż se pójdzie. O, poszedł. Okej. Mamy klucz. Okej, nie powinien mnie dogonić. Ja powinienem zdążyć wyjść. Bo zauważyłem, że on tutaj nie wychodzi.
No. W poprzedniej części jak się przeszło przez ulicę już. Nie. <laughs>
Okej. Klepy, nie widział mnie. Ej, ej, ej. Nie wiem, co mamy jeszcze zrobić tak w sumie. Nie wiem, co tam zostało. Mam jeszcze dwa klucze. Ej, ta ręka robota chyba jeszcze.
I za tobą.
Nie widziałem tej ręki robota jeszcze. A tak, a Stuger... A ten kot tu jest, nie ma. Co jest? Aha, nie mam już jedzenia, sorry.
<laughs> Nie mam już jedzenia, sorry.
O kurde, to stoi. Nie ma.
Co jest?
Nie rozumiem tego, gdzie to może być. Ty. Ten obraz zwrócił moją uwagę. No. Co ty chcesz? O. I co, fotel siądź. Na spokojnie. Okej. Ojej, oj, tak, tak. No tak dziwny jakiś skrzywiony obraz. Ja się... Będę to powiedziałem, ale... Nieważne, czekajcie. Okej. Jakiś krzywy obraz. Ten obraz jak zwrócił moją uwagę, tam jakby miał się przesunąć ten obraz właśnie. Trochę inaczej myślałem, że się przesunie, ale... Jednak... Biedny kot nie ma siedzenia.
W złym sensie.
Gdzie ten krzywy obraz jeszcze są? Widzę jeden.
I pewnie w tamtym pokoju jest jeszcze jeden.
O! Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on nas znalazł?
Nie wiem.
Gdzieś tam pewnie jeszcze jeden jest. O! No tam właśnie idzie. No i na ściance na krześle jeszcze. Ach. Weź co idź.
Ej, co jest z tobą? Jaka była umowa?
Nie wiem, gdzie on poszedł tak w sumie, ale... Nie widzę tej... A tego nie obróciłem.
Nie, bo to on chyba sam automatycznie obraca.
O! Ale i tak nie miałem nic.
20 minut.
Kto jest? Co on robi? O, to umie wyjść. To muszę zabrać, to postawić.
O!
Czy zostać. Ten chyba. Czy nie? Nie, za mały. Nie wiem, jakiś nie zauważyłem, czy coś się otworzyło już? Może ten od tego muszę zacząć. Tu żadnego nie ma.
<laughs> Mi się wydaje, że jakby kolejność nie ma znaczenia.
Jakiegoś nie zauważyłem. Jakby jeszcze jeden miał być. Żadnego tu nie ma. Tu nie ma, tu nie ma.
Tam był jakiś chyba jeden przekrzywiony.
I taki duży, taki jak ten, myślałem, gdzieś był narysowany. A tu jeszcze! O! O kurczę, to się otworzyło, ale...
Wyjdź za mną.
Kurde. I patrz, tu była farba. Cholera. Jedna.
Łam tylko straciłeś na razie.
I zostało tylko jeden. I co z tym jednym?
Nie wiem, wpisz może gdzieś na YouTubie. Gdzieś.
Co to jest? <gasps> Tu jest! Aha, naprawdę teraz to omijałem?
Tutaj.
Okej. Mam tego misia coś. To jest pewnie to jest tego misia. Tylko czy mi nie zaskoczy? Może was zaskoczy, mnie nie. Piwnica to jest.
Widzę. Aha.
Zakończenie.
<laughs> Całe demo przeszłeś.
Tak. Całe dom wszedłem.
Ja nie mogę. Widzowie, subskrybujcie, bo inaczej sąsiad do was przyjdzie w nocy o północy.
No. Tak będzie. Nie zmyślam. No, więc ja się z wami żegnam. Do następnych. No i cześć.
Siema.